Katynia. Recenzenci pisali, że to nie jest film odkrywczy, że to nie jest film wybitny, a jeden z krytyków napisał, że to jest film pożyteczny. To pana bolą takie sformułowania?
Ja myślę, że zrobić pożyteczny film to jest dobrze. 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 Powiem wam, powiem wam dlaczego też. Dlatego, że e, e, są takie tematy, gdzie reżyser nie powinien się ze swoim talentem i ze swoim tym za bardzo obnosić. Ja wiem, że to potem recenzenci, krytycy, tam, e, no, gazetki różnie piszą o tym. No ale to trzeba mieć odwagę. Oczywiście, że mnie jest łatwiej, bo zrobiłem wiele filmów i miałem świadomość, że tu nie chodzi o to, że ja się mam pokazać, tylko że ja mam zaprezentować temat, który po raz pierwszy jest na ekranie po tylu latach oczekiwania i że w jakiś sposób to jest najważniejsze, a nie e, błyskotliwy sposób e, zrelacjonowania tego, co się wydarzyło.
Po tych trzech latach coś pan by w tym filmie zmienił w Katyniu? O coś by pan uzupełnił? Coś, coś poprawił? Może jakąś scenę inaczej nakręcił?
Nie, muszę wam powiedzieć, że nie, ja zwykle jak zrobię film, to już go potem drugi raz nie oglądam. Nie, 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 nie oglądam, dlatego że ja już go widziałem, no. Ja go widziałem najpierw. <laughs>
Znaczy pierwszy widział go operator podobno, bo to zawsze on pierwszy.
No tak, nie, nie, prawda jest taka. Najpierw go widziałem w swojej wyobraźni. To jest tak jak dziecko, no to każdy sobie wyobraża, jakie to będzie dziecko. Einstein to jest małe piwo. No ale potem dziecko jak dziecko, no jedno takie jest, wychodzi lepsze, a drugie wychodzi troszkę gorsze, nie? <laughs> No i tak jest też z filmami, dokładnie.
Tak się zastanawiam, co przed panem jeszcze Z, z, z tematów związanych z naszą historią, na co pan ma ochotę, co pana ciągnie.
A, wiecie, mój problem tylko polega na nogach. Stoję na nogach, no jak stoję na nogach, to mogę robić filmy. <laughs> Bo muszę wam powiedzieć, że widziałem siedzących reżyserów, ale to od razu też i film siada. Tak to jest. Niestety. A jak stoję, to inni też stoją i czekają, mówią, coś będzie, no bo jak wstał, no to coś będzie, nie? <laughs> W związku z tym to jest tajemnica moim zdaniem reżyserii filmowej.
Ja nawet w teatrze reżyserowałem stojąc, bo mi się wydawało, że ten teatr jakaś taka... No to przynajmniej na stojąco, to może coś się ożywi, może coś będzie żywszego na scenie. Także mam wrażenie, że tu jest tajemnica. E, Jak długo stoję na nogach, będę próbował robić filmy. Chciałbym zrobić film, jeżeli mogę zapowiedzieć, chciałbym zrobić film o Lechu Wałęsie. Bo powiem wam, cieszę się, tak, dokładnie tego samego zdania jestem. Powiem wam dlaczego. Dlatego, że są bohaterowie narodowi, którzy odgrywają w pewnym momencie życia narodu tą rolę, których nikt inny nie może odegrać. I Lech Wałęsa taką rolę odegrał. A że potem, czy lepiej, czy gorzej mu się powiodło w dalszych jego politycznych zmaganiach, no to słuchajcie, to nie, nie, a, a do Kościuszki. Dlaczego nie mamy pretensji do Kościuszki, że dalej, że tak powiem, nie, nie wrócił na czele wojsk francuskich i nie walczył? Bo nie wierzył w Napoleona. No nie, nie, nie miał, nie miał serca do tego. Także myślę, że chciałbym opowiedzieć nieduży fragment, a cieszę się bardzo, bo scenariusz do tego przyszłego filmu pisze Janusz Głowacki. Janusz Głowacki długo był w Ameryce, ma pewien dystans, ale pamiętam, że jak się toczyły obrady w stoczni, no to Janusz Głowacki tam siedział jako dziennikarz, patrzył na to wszystko. Także widział to z bliska, a potem zobaczył to wszystko z daleka z punktu widzenia Nowego Jorku i mam nadzieję, że da mi właśnie szansę takiego spojrzenia. I chciałbym, żeby to był film, który obejmuje niewielki fragment życia Lecha Wałęsy, głównie właśnie z pierwszych chwil strajku, no i potem z tego zwycięstwa. No i nie mogę sobie darować tego, żeby nie zrobić sceny, gdzie Lech Wałęsa stoi przed amerykańskim Senatem i mówi: my, naród polski. Tak będzie się kończył film.